Hej, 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 z tej strony Grustu. Wracamy do kroniki Myrtany Archolos. Jesteśmy w wiosce Silbach. Przejdziemy się na te niedoszłe na tych niedoszłych żaboludzi, którzy raz nas już poturbowali. Może tym razem z lepszą kuszą uda się ich zwalczyć, zwiedzić ten fragment. No i będziemy szukać dalej tego myśliwego, którego mieliśmy znaleźć. Ale dotąd jeszcze nie udało mi się go odnaleźć, więc sprawdzimy sobie. A potem pójdziemy szukać dalej tego myśliwego, bo może ja nie tą winnicę próbowałem znaleźć, ale to nie szkodzi, przynajmniej jeszcze tam udało się jakiegoś dziczka utłuc, więc na razie pójdziemy sobie ten... Aha, bo on tam w środku może już pracuje, teraz już jest normalniejszy. Ale z tego co kojarzę, to było gdzieś tu. Zejście do nich. No i zaraz sprawdzimy. Dobrze, hopsik był. Wyjmiemy naszą nową kuszę. Jest żaboludź. Parszywa gadzina. Zobaczmy, czy ja trafię z tego dystansu. Oczywiście, że nie. No po co trafiać? Ich jest tam sporawo. Ile ja mam jeszcze? No na pewno ja dam radę, jak mam tylko 14 bełtów. Ale może uda się go zmusić, żeby biegł do mnie. Panie żabo. O nie, dwóch biegnie. Więcej nawet. I ktoś nawet we mnie strzela. O mój Boże, ja nie jestem w stanie im nic zrobić. God damn it. To był kolejny parszywy... O Jesus Christ. Dobra, przynajmniej jeszcze na shota mnie nie mają. Udało się. Huhu, było grubo. Dzień dobry. Gonią mnie? A, gonią mnie! <laughs> Sorry, ja nie miałem... Ja nie chciałem ich tu przyprowadzić, naprawdę. Nie bądźcie na mnie źli, <laughs> farmerzy. Więc jak co, to wam pomogę go utłuc. Razem wspólnymi siłami przyjaźni pokonamy przeciwnika. O shit, nie chciałem! Już odkładam, nie chciałem go uderzyć, sorry. A, nie chciałem, naprawdę. Ziomeczku. A, on mnie bije. <laughs> No dajcie spokój, ja nie chciałem go uderzyć. O Jezu. O Boże, o kurwa. <laughs> Muszę uciekać, bo niechcący go uderzyłem. Wesolutko. O, mam pomysł. Ilu biegnie tutaj? <laughs> Trochę biegnie. Wykorzystamy tą sytuację może. Przestali mnie gonić? O, przestali mnie gonić. Ale dobra, to się trochę podleczymy. Wyszedł troszkę przypał. Ale nie szkodzi. Uuu, zjadłem coś i dostałem darmową siłkę. Super. Zupę rybną jeszcze wtrząchniemy, a jakże. Smażone skóry rybne. Taka bieda.
I co? I spróbujemy tego uwalić. Żaboludzia. Jeszcze ten żaboludź został. Tam gdzieś ten zniknął, nieważne. A ten, z tego co kojarzę, on z daleka stał i nas tłukł, tak? Więc my tylko troszkę tak pobijemy. Nawet wchodzi to, no niesamowite! Tylko gorzej jak on przeładuje broń, to będziemy po nas. Ale jest szansa dla szympansa, w tym wypadku dla żaboludzia. Udało się. No, powiem wam, że ten żaboludź to jednak było troszkę wyzwanie. I oczywiście co? Coś tu fajnego jest? No oczywiście, że nie. Ech. Tam coś jeszcze chodzi. Błotniak. Troszkę jeszcze... O właśnie, proca. Proca. Proca używana przez żaboludzi. Obrażenia pocisku, wymagana siła. Nie ma sensu posłuchać się tą bronią. Jak nie ma sensu? Oszukali mnie! Szkoda. Liczyłem, że będzie przynajmniej fajna zabawa. Ach, tak czy siak, trzeba się będzie podleczyć. Łykniemy sobie kilka potionków. Dobra. I tam parę błotniaków jeszcze wytępimy. O, proszę bardzo, i jest błotniak. Pyk. Pyk. No tak, żebym jeszcze trafił. O, pięknie trafiony. Błotniaczek, chłopniaczek rozjechany. I tam widzę, jest jeszcze paru błotniaczków, ale jak już jestem tutaj, rzeczny miód sobie uzbieramy, a jakże? I może dobijmy jeszcze tego błotniaczka. Pyk. Goddammit, zaraz mi się bełty skończą, jak będę trafiał. Raczej jak nie będę trafiał. Dobra, jeszcze jeden błotniaczek. Panie błotniaczku. Jeszcze jeden strzał. Bardzo pięknie mi się to podoba. Kolejny błotniaczek. Pyk. Pyk. Ideolo. Może to głupie, ale używam jednak tej kuszy Emmy. Ona ma 10 obrażeń mniej, ale penetrację pancerza ma aż 35 i dodatkowe 5% szansy, że będę mógł trafić z kuszy, więc deal przedni. A że mamy kuszę o imieniu Emma, to już inna sprawa. Czy tu jeszcze coś jest? Widzę, że tam po drugiej stronie jeszcze są te błotniaczki. Ale jak już tędy idę, będzie się wrócić trzeba jednak, bo muszę ugotować trochę żarełka. A ten las sobie na razie darujemy. Wrócimy, przeprosimy, że tam zaatakowaliśmy. Może uda mi się uzbierać z tamtego żaboludzia coś jeszcze, co tam go pobiłem. Więc pewnie będziemy się widzieć za chwilę u wójta, by zapłacić za atakowanie jego ludzi.
Nie no, O shit. No. Dalej mnie biją. Znaczy... Ja chyba zrobię tak, że oni zeskoczą.
Jeszcze cię dorwę!
Ja ich ustrzelę czy coś. Po prostu ich pobiję. Bo jak sobie podejdę, to oni będą chcieli, żebym walczył.
Teraz cię mam!
Uuu. Nie mów mi, że jesteś nieśmiertelny. No nie, on jest nieśmiertelny, to jest nie fair. Weź tutaj coś zrób. Ech, ech. Jeszcze przedostań się przez wodę. Uuu. Jakoś tego nie widziałem przed chwilą. Ui! O, jabłuszko.
Teraz cię mam!
Pasterzu, daj mi spokój, nie chcę ci nic robić. Się uwziął. Bezsensowne, jest nieśmiertelny. Przynajmniej pomógł ubić tego żaboludzia.
Jeszcze cię dorwę!
Nie dorwiesz, nie dorwiesz. Dobra, widzimy się u tego, trzeba zapłacić karę. <laughs> O, albo jednak nie ma do nas wątów o to, że uderzyliśmy kogoś. Hehe. No to co? W takim razie ruszamy z powrotem do miasta. I spróbujemy pójść dalej, no. Gdzieś musi być. A może pójdziemy na to bursztynowe wybrzeże i zwiedzimy je. Nie, pójdziemy do miasta w sumie. Znaczy pojedziemy do miasta. Nie będziemy iść jakąś drugą ścieżką, może znajdziemy tego nicponia. Dobra, dotarliśmy do miasta. Więc możemy wyjść z miasta. Pójść w stronę tego wybrzeża, może znajdziemy tego ziomka. Chociaż miała być jakaś winnica, może ja muszę rozejrzeć się wokół miasta, może gdzieś wokół miasta jest jakaś winnica, której nie widziałem wcześniej. A okazuje się, że gdzieś może być. No co prawda jeszcze w lewo nie ruszałem jakoś specjalnie. Więc tu jakiś budyneczek jest. O, może wędkarz będzie miał wędkę, bo ostatnio nie mieliśmy wędki nawet. Od razu, no tak, znowu nie mam bełtów do walki, więc będzie ciekawie. Ale, <clears throat> panie Latchi, czy ma pan wędkę? Bo przydałaby mi się wędka, by móc coś połowić. Dzień dobry.
Hej! Jak leci?
Ryby biorą, ludzie z miasta chętnie je kupują. Wszystko jest tak, jak należy.
Aha, no to szkoda, myślałem, że masz wędkę na sprzedaż. A może w jego domku będzie wędka? Albo ktoś to sprzeda wędkę. Jest za to beczuszka. A w beczuszce rybka. Bardzo gruba rybka. Pewnie coś zjadła. A tutaj mamy też rybę, piwo, syr. Ale nie to, co szukam. Dobra, zobaczmy kufer.
No, wreszcie. No, nic specjalnego w sumie tu nie miał. Ale można spróbować, no. Liczyłem na coś innego. O, tutaj pusto. Rybka, leśna jagoda. No, szkoda, wędki dalej nie ma. Liczyłem na to, że wędkę będzie można dokupić. Dobra, to rezygnujemy tu z tego pana, że tak to ujmę. O, jest Detloff. No i super, pięknie. Będzie można zająć się sprawami tymi kuszami dla naszych jegomości.
Ciii, nie rób takiego hałasu.
Ja robię hałas?
No jasne, takie nieostrożne stawianie kroków robi z ciebie potencjalną ofiarę.
Gildia kupiecka ma do ciebie sprawę.
Ta? W końcu zrozumieli, że te ich durne testy nie mają sensu i chcą mnie przyjąć do tropicieli?
Nie do końca. Jeśli pomożesz strażnikom w treningach strzelania z kuszy, Lorenzo po raz kolejny rozpatrzy twoją kandydaturę.
Ciekawe, dlaczego załatwienie czegoś dla straży mogłoby mi pomóc zostać tropicielem Araxos?
Pomożesz tym gildii w ubiciu interesu. Więc jak? Piszesz się?
Niech będzie. Co konkretnie?
Zająć się konserwacją kusz.
Z tym będzie ciekawie. Najlepiej zrobić olej, ale wykonuje się go z rzadkich składników. Trzeba będzie podejść do dobrego alchemika. Może będzie miał parę sztuk.
Celów.
Widziałem te, które mają w koszarach. Są w porządku. Przestań zmyślać i mów, czego straż naprawdę potrzebuje.
Nauczyciela.
Ta, jasne. Ciekawe, kto was szkolił wcześniej, skoro potrzebujecie nauczyciela. Dobra, nieważne. Lepsze to niż jakieś durne testy gildii. Nawet jeśli mam was uczyć kusznictwa, chociaż łuk jest dużo lepszą bronią. Świetnie. To skoro już wiem, czego straż potrzebuje, możemy uzgodnić twój udział w całej sprawie.
Słucham?
Jak mi pomożesz to załatwić?
Co?
Przecież ty masz zrobić ten olej.
Ale ktoś musi załatwić materiały, no bo nie mamy czasu. Przynieś mi zioła od Bodowina.
Pójdę po zioła. Mam wprawę w kontaktach z tamtym gburem. Może uda mi się je zdobyć.
Nie wiem, jak chcesz to zrobić, ale jeśli straż ma dostać potrzebne środki, musi ci się udać. Powodzenia z Bodowinem. Po wszystkim spotkamy się w koszarach.
No dobra, to chociaż tyle dobrego. Ale znowu iść do tego Bodowina, co nas zamieniał w... Co nas naćpał i byliśmy... Widzieliśmy, że jest ścierwojadem. Masakra. No dobra, no nie mamy wyjścia. W takim razie za chwilę będziemy widzieć się pewnie u niego.
No, jesteśmy już na miejscu. Możemy iść zagadać do pana Bodowina. Panie Bodowin, dzień dobry.
Potrzebuję ziół do konserwacji kurz.
Do konserwacji kurz potrzebny jest olej, który wykonuje się z ziół, ignorancie.
Oczywiście, przepraszam. Masz odpowiednie... Ile kosztują takowe składniki?
Niewiele, biorąc pod uwagę ich jakość.
Zapłacę.
To świetnie. Masz. Powinny wystarczyć do zrobienia całkiem sporego zapasu.
Wiedziałeś, że znowu masz ścierwojada w ogrodzie?
Co? Cholerne ptaszyska!
No i co, mam iść tego ścierwojada ubić znowu?
No proszę.
A co ja tu zrobiłem? Aha! <laughs> Oszukałem go troszkę. Niezbyt miło z naszej strony. Nie o to mi w sumie chodziło. Zobaczmy, którędy najszybciej będzie. Dobra, to możemy iść tędy, 10 sztuk złota zaoszczędzimy, może po drodze spotkamy jakiegoś przeciwnika, to się utłucze. Ale jak zebraliśmy ziółka, to możemy iść. To widzimy się za chwilę na miejscu w koszarach. Aha, nie mam już. O, przy okazji troszkę expa. Gdzie mi tu niedobry ścierwojad leśny? Giń. A, dużo z nich tu nie ma, ale jak już tu jestem. A mam taką ładną kotlinkę ze ścierwojadami. A z nich jajeczka też wypadają, więc zapraszam. O tak, jeszcze żebym trafił. No, come on. Te krytyki po prostu, żeby trafić przeciwnika, to jest masakra. Dobra, coś tu jeszcze jest. Oj, tam widzę nawet chrząszcze. Panie ścierwojadzie, proszę nie krzyczeć. Ja tutaj w sprawie wymordowania. No i bardzo pięknie. Panie chrząszcz. Gleba. O mój Boże. Dobra. Trochę wstyd nie trafić tyle razy w chrząszcza, który nie ma życia. Jak ja, hehehehe. Dobrze, to małe zbieranko przy niedalekim mieście i ruszamy. O tak, może... Marvin. God damn it, Marvin, czy ty potrafisz? Nie potrafisz. W takim razie no, widzimy się za chwilę w koszarach. Dobrze, dotarliśmy do koszar wreszcie. Teraz musimy znaleźć tego kusznika, raczej myśliwego, który miał szkolić. Oczywiście ja takiego ziomeczka tu nie widzę. Jakoś mi to nie dziwi.
Niby pod koszarami będzie, dobrze, no to jak pod koszarami. Może gdzieś tu na uliczce stoi? O, oczywiście jest tutaj, panie Deltlow.
Mam zioła, o które prosiłeś.
Pokaż. Tak, będą dobre. Przygotowanie tego oleju nie zajmuje dużo czasu. Konserwacją zajmę się później.
Jasne, przekażę Lorenzo, że pomogłeś gildii.
Tylko byś spróbował nie przekazać. Moja strzała bardzo szybko znalazłaby wtedy twoje kolano. Albo oba.
Ho, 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 bardzo śmieszne. Dobra, to co, teraz trzeba iść do gildii kupieckiej. Dzień dobry, panie Lorenzo.
Hej! Detlow zrobił to, o co go poprosiłem.
A ja zaoszczędziłem sporo pieniędzy. Ech, szkoda, że postanowiłeś zostać mundurowym. Jesteś całkiem użyteczny. Tymczasem muszę cię prosić o oddalenie się. Ja już załatwię wszystkie kwestie finansowe z kwatermistrzem. O Detlowie pamiętam, nie przejmuj się. Do zobaczenia.
Świetnie, kontrakt wykonany. Teraz faktycznie można pójść do koszar, do naszego kwatermistrza, powiedzieć, że załatwione, przy okazji odebrać już byśmy mogli nową zbroję, która już czeka tam jakiś pewnie czas na to, żebyśmy ją odebrali naprawiona. To ta stara zbroja renegatu, więc widzimy się z powrotem w koszarach. O, wreszcie, przy okazji można byłoby pójść się podleczyć do tutejszego medyka, bo nie mamy pełnego życia. Przy okazji dowiemy się, jak to działa.
Hej, ty! Możesz mnie uzdrowić?
Proszę, weź to. Powinno od razu postawić cię na nogi.
Okej, miło z pana strony. Jak będę miał mało życia, kiedyś przyjdę do pana. Dobrze. Słuchaj, Lenard.
Jesteś wreszcie. Pół nocy nad tym spędziłem, ale naprawiłem ten pancerz. Słyszałem, jak poradziłeś sobie w terenie. Zasłużyłeś sobie, chłopcze.
Świetnie, wreszcie mamy pancerz strażnika.
Trzeba zebrać ludzi na szkolenie. Detlow już na was czeka.
Zaraz się tym zajmę. A co z konserwacją kurz?
Najpierw chcę się zająć szkoleniem. Po wszystkim weźmie się za konserwację. Lorenzo zgodził się też renegocjować cenę.
Naprawdę? Marvin, to świetnie! Zaoszczędzimy górę złota.
Ku chwale straży.
A tam gadanie. Zasłużyłeś na nagrodę. Masz. Za dobrze wykonaną robotę należy się zapłata. Tymczasem ruszam do Lorenzo. Już nie mogę się doczekać, aż jego twarz zrobi się czerwona.
No wreszcie, oj, nawet sporo złota.
Handlujmy.
Coś tu ciekawego macie. Broń jednoręczna. 60 siły. Kiepski długi miecz 65. Nie mam aż tyle. Miecz grawerowany 55 siły. I 60 obrażeń. To nie jest taka tragedia. Zobaczmy, ile mamy siły.
Odmaszerować!
Siły mam 56. Panie, dawaj ten miecz. Mam 56 siły. To jest 55, tutaj 65, 60. Trudno. 450 to wydamy sobie. Sprzedam te kiepskie ostrze. Maczuga żaboludzi. Bandycką buławę zostawimy. Zguba Arniego. <laughs> Jezu, jakie nazwy. Kiepski miecz też sprzedamy. Kilof zostawimy, topór drwala też. Prosty nóż też sprzedamy. Zardzewiały krótki miecz. I proce. Tą. Łuk z wierzby. A masz może lagi? Lagi chętnie wezmę, sobie przerobimy. A czy masz może, co tu masz? Skórzany pas, nie interesuje nas to. Pas awanturnika też nie. Masz też duży kołczan bełtów i średni kołczan bełtów. Dobra, weźmiemy ten duży kołczan bełtów. Raz. I myślę, że to styknie.
Odmaszerować!
Elegancko. Teraz mamy nową broń. Miecz grawerowany. Ale Lenart, czekaj, czekaj. Jeszcze sprzedam ci stary miecz. Bo ja już nie potrzebuję tego miecza Arwida. Chociaż służył nam nare. Już nie będzie mi potrzebny. Więc dziękuwa.
Odmaszerować!
I przy okazji można byłoby kołczan rozpieczętować. Gdzieś to było tu na dole. Jest. Świetnie. Mamy zapas teraz bełtów. Zobaczmy, jak on tutaj będzie teraz próbował ćwiczyć. Jest tutaj. Panie Detloff, coś nauczysz?
Co nowego?
Gdy ruszasz na łowy, zawsze polegaj na intuicji. Mnie jeszcze nigdy nie zawiodła.
No to miło. A strażnicy miejscy sobie ćwiczą. Świetnie. A ta nasza zbroja nowa. Jak ona teraz ma statystyki? No, bo naprawili ją. Więc może będzie jakaś... Nie, no już taka fajna, po 55. Pancerz strażnika. No teraz tu wyglądamy już mniej śmieciowo. Zobaczmy, czy Roderich coś jeszcze dla nas będzie miał. Jakieś zadanko. A jeśli nie, to trzeba pójść do wujaszka. Roderich. Znowu jesteś niewidzialny, albo siedzisz na górze i udajesz, że coś robisz. Cały nasz kapitan straży. Panie Roderich. No, wiedziałem.
Jak się mają sprawy?
Dobrze, że do nas dołączyłeś. Potrzebna
Aha, to jest stary. Nic nie masz dla nas. Jesteś słabo, słabo. Dobra, w takim razie pójdziemy do naszego wujka, tak, wylew. Wujka pójdziemy zagadać do niego i dowiemy się, czy on się czegoś dowiedział w sprawie Jorna Bjorna.
Odmaszerować.
Będziemy się rywać, mini, mini, ja muszę zobaczyć, gdzie iść, panie. Czyli mógłbym iść tędy. Dobra, to pójdziemy do tego portu. No więc widzimy się za chwilę, zobaczymy, czy nasz wujek coś odnalazł, coś się dowiedział. A pan to kto jest?
Hej, ty! Hej, jak leci?
Rozprostowuję kości, a na co ci to wygląda, chłopcze? Muszę być sprawny, jeśli mam znów wypłynąć w morze. Może tym razem uda mi się cokolwiek złowić.
W czym problem?
A w tym, że musiałem porzucić swoje ulubione miejsce połowu. Od dawna łowiłem przy starej latarni. Pewnego dnia przypłynęło tam dwóch nowych rybaków. Początkowo dobrze się dogadywaliśmy. Miejsca dla każdego było dosyć. Ale potem mnie pogonili i teraz muszę szukać nowego miejsca. Pogodziłem się z tym i nie chcę już tam wracać. Jednak doskwiera mi pewien brak.
Dobra, poczekam, pogadamy z nim później. No najpierw pójdźmy zobaczyć, czy jest wujaszek nasz. Przy okazji odwiedzimy Helgę.
Co masz do...
Niestety nic nie miałaś ciekawego, więc idziemy do naszego wujaszka.
I niemal pracuję przez cały dzień.
Nie wiem, czy można być tego pewnym.
Naprawdę? Sama widziałam.
Dobra, wujek. Gdzie jesteś, wujek? Wujek, coś wiesz?
Hej! Chyba natrafiłem na pewien trop.
Nie próżnujesz. Czego się dowiedziałeś?
Wszystko potwierdza teorię, że Jorn został porwany, a ja jestem na dobrej drodze, by odnaleźć jego porywacza.
Gdyby udało ci się do niego dostać i go przycisnąć, to może uda nam się nawet dowiedzieć, gdzie się teraz znajduje. Dobra robota, chłopcze. Tylko pamiętaj, ktokolwiek to zrobił, może być naprawdę niebezpieczny. A my nawet nie znamy jego motywów. Lepiej na siebie uważaj.
No to za dużo nam wujek nie powiedział, no ale w takim wypadku trzeba będzie ruszać to, co nam dowiedzieliśmy się. Czyli następna wizyta w winnicach Rity. A w tym odcineczku będzie wszystko. Jeszcze ewentualnie będziemy wychodzić z karczmy, zagadamy do tego rybaka, może mu pomożemy, może nie. A tymczasem to wszystko. Do zobaczyska. Siemano, hej!